Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku z Teneryfy. Dzisiaj pierwszy deszczowy dzień od 2 tygodni, a od kilku dni jest ze mną Karolina Sobańska. W związku z tym dzisiaj będą przepisy, które są bardziej ambitne, bardziej czasochłonne i przede wszystkim wegańskie. Pada. Nie zrobiłyśmy dzisiaj jogi, zrobiłyśmy tylko rano medytację, dlatego że zazwyczaj robimy jogę tutaj. No ale dzisiaj nie zrobiłyśmy. W każdym razie siedzimy w domu, bo pada, gotujemy, delektujemy się jedzeniem i pokażę Wam dzisiaj 3 wegańskie przepisy, które są trochę bardziej wymyślne niż te, które pokazywałam Wam ostatnio.
Na śniadanie będą placki, które były w moim roślinnym e-booku. Bazą tych placków będzie mąka z ciecierzycy. W oryginalnym przepisie miałam dodatkowo mąkę pszenną, ale tutaj użyję mąki owsianej. Mam nadzieję, że wyjdzie fajnie. Do tego też potrzebujemy napój sojowy. Dodam też jabłko, marchewkę, orzechy włoskie, więc będą takie trochę jesienne.
Na początek obieram marchewkę oraz jabłko. Jak obiorę już jabłka, no to kroję je w kosteczkę, no i wrzucam je do garnuszka z jedną łyżką wody, żeby je podprażyć i z dużą ilością cynamonu. Marchewkę ścieram na tarce na drobnych oczkach. W dużej misce mieszam 4 łyżki mąki z ciecierzycy i 4 łyżki mąki owsianej. Można też tutaj użyć mąki zwykłej pszennej. Dodaję odrobinę proszku do pieczenia, szczyptę soli, zawsze z solą wszystko jest lepsze, smaczniejsze. No a do szklanki wlewam 100 ml mleka na jedną porcję. Dodaję też ocet jabłkowy, żeby z tego napoju sojowego zrobił się taki jogurt. Dodaję też odrobinę miodu, możecie zastąpić syropem klonowym. Mieszam wszystko. Do suchych składników dodaję bardzo, bardzo dużo cynamonu. No i na koniec łączę wszystkie składniki. Dokładnie je mieszam, żeby powstała taka bardzo gęsta masa, taka, żeby można było ją fajnie usmażyć. Na koniec dodaję posiekane jabłko oraz marchewkę. Wszystko dokładnie mieszam. No i zabieram się za smażenie placuszków. Patelnię lekko natłuszczam oliwą z oliwek. Wykładam tutaj masę. Ja mam tutaj dwie porcje placków. Jedna porcja to jest właśnie takie 6 placuszków. One bardzo prosto się przewracają, nie ma tutaj problemów. No i ja do tych placuszków przygotowałam właśnie jabłko z cynamonem. Na koniec dodaję jeszcze pokrojoną pomarańczę, no i posypuję dużą ilością orzechów.
Chciałam powiedzieć, że Justyna specjalnie dla mnie je słodkie śniadania, więc jestem wzruszona. Zrobiła przepyszne placuszki, które idealnie wpasowują się w tę jesienną aurę, którą mamy tutaj na Teneryfie, z ulewą.
Nie ma co prawda przymrozków, ale nie widzicie, jak może być tutaj wspaniale. Także jemy, dostosowując się do pory roku. Pozdrawiam.
A jak Ci smakują placki?
Wspaniałe, wspaniałe. Cynamon, jabłuszka, orzechy. Coś cudownego. Jeszcze ktoś za mnie zrobił? Lepiej być nie może. Polecam tą panią do wyjazdów.
Przygotowanie obiadu zaczynam od ugotowania ryżu. Do jednej porcji ryżu używam 2 porcji wody i gotuję przez 10 minut. Następnie kroję żółtą i czerwoną paprykę. Będę ją piekła. Dodaję do niej dużą ilość oliwy, soli i pieprzu, żeby była przepyszna i piekę w 200 stopniach Celsjusza. W międzyczasie kroję cebulkę, kroję również pomidory na salsę. Na patelni podsmażam cebulę na złoty kolor, aż się zeszkli i do tej cebulki dodaję pomidory. W międzyczasie siekam również kolendrę, którą dodam do salsy pomidorowej, a do pomidorów na patelnię wrzucam ugotowaną wcześniej czarną fasolę oraz kukurydzę z puszki. To moje chili doprawiam ostrą papryką wędzoną, doprawiam również kuminem, solą, pieprzem oraz odrobiną sosu sojowego i przygotowuję guacamole. Dodaję dużą ilość soku z limonki, sól, pieprz i wszystko dokładnie mieszam i dodaję również świeżą kolendrę oraz posiekane chili. To wszystko już mamy gotowe, więc wykładam na talerze ryż, gotowe chili, do tego dodaję piękną, upieczoną paprykę, do tego dodaję również salsę pomidorową, świeżą z kolendrą, no i na koniec przepyszne guacamole. No i na koniec dodałam bardzo dużą ilość świeżej kolendry.
Słuchajcie, Justyna przygotowała wspaniałego bowla, który miał być na kolację, ale obie miałyśmy na niego taką ochotę teraz, że stało się. Także mamy tutaj same cudowności i ja uczynię honory i zrobię taste test. Mam tutaj paprykę, która się przykleiła do mojego widelca, <laughs> więc zacznę od niej. Ale jest pyszna. Boże, jak ona dobra jest. Lepsza niż ostatnio, bo nam tak się jakby skarmelizowała.
Upieczona.
I teraz chili, które zrobiłyśmy, żartowała, ugotowałam fasolę, bo gotowałyśmy z suchej fasoli, więc super.
Ugotowałaś fasolę.
I ono jest właśnie z czarnej fasoli, co też jest moim zdaniem fajnym urozmaiceniem, bo zazwyczaj jednak używamy takiej czerwonej, tej kidney beans, a więc uwaga, jest pysznie. Ostatnio robiłaś mi na tortillach właśnie.
Tak, coś podobnego było.
Ale to jest po prostu, to jest hit. Nie będę już dalej próbować, bo nie będę was zanudzać, ale jest bosko.
Dobra. Jemy. Smacznego. Mój deser klasycznie jedna mandarynka. Wiecie, co jest najlepsze w tym, że Karolina Sobańska przyjechała? Pierwsza sprawa jest taka, że znowu mam motywację do tego, żeby ugotować coś pysznego i wegańskiego, bo dla samej siebie to nie za bardzo chce mi się gotować. A druga, najważniejsza kwestia jest taka, że Karo zmywa naczynia!
Najgorszy koszt.
Ja też nie lubię zmywać naczyń.
Ale za takie jedzenie zrobię wszystko.
Plus chyba jak ty będziesz gotować, to ja będę zmywać.
No wiadomo.
No, więc super deal.
Zapraszamy.
Już niedługo na kanale Karoliny będą filmy, w których Karolina gotuje, ja jem i ja zmywam. Także Karo się odegra. Co robisz, Karo, z bakłażanem?
Tak, najpierw go zasypuję solą, dosłownie na kilka minut, aż zobaczymy w zasadzie, że jest on spocony, <laughs> czyli jest na nim woda, którą wypuści i dzięki temu potem, kiedy go będziemy piec, to on będzie fajny i miękki, będzie taki efekt, jakbyśmy go smażyły. I ważne jest to, żeby się nie bać tej soli, bo potem ją ręcznikiem papierowym po prostu ściągniemy, żeby nie był przesolony. Także potem go zamarynujemy, wrzucamy do piekarnika i powinien być całkiem szybko gotowy.
Do kolacji robimy tofu. Ja zazwyczaj tofu piekę w piekarniku, tak lubię je najbardziej. No i zrobię marynatę z końcówką miodu, z, nie wiem, 3-4 łyżkami sosu sojowego i z odrobiną oliwy. Tutaj mamy jeszcze batata z oliwą, solą i pieprzem. Ty zabrałaś tutaj sól z tego bakłażana i co?
Tak.
I teraz polejesz.
I teraz mam tutaj, potrzebne jest coś słonego, coś słodkiego i oliwa, czyli mamy tutaj sos sojowy, miód i oliwę z oliwek. I fajnie byłoby to jakimś pędzelkiem może rozsmarować, ale marynujemy. Można w połowie obrócić i resztę marynaty rozsmarować po drugiej stronie, <laughs> ale u nas nie istnieje reszta marynaty, w związku z czym <laughs> będzie dobrze tak jak jest.
Bosko. I wkładamy do piekarnika i będziemy piekły wszystko. No pięknie wyglądają te bakłażany. Ja ogólnie średnio przepadam, bo zazwyczaj jest taki gąbczasty, ale jak jest dobrze zrobiony, no to chętnie.
No. Ja to kocham. Mam nadzieję, że wygląda równie dobrze.
Wygląda super apetycznie. A ja w międzyczasie zrobiłam tutaj sos. Tu jest sos na bazie tahini. Dodałam do tego cytrynę, coś słodkiego, sól, pieprz i wodę. Wodę tak, żeby była taka rzadka konsystencja i żeby fajnie się polewało.
Ulala.
Jakie piękne!
No to prawda, całkiem nieźle to wygląda. Nie wiem, czy się trochę nie przysuszył, ale myślę, że jest całkiem dobrze.
Ale mamy tu bałagan. Jak ty to pięknie układasz, Karolina. No i ten bakłażan tak pięknie wyszedł. No światło nie jest tutaj zbyt dobre, dlatego no nie wygląda to aż tak pięknie, jak wygląda w rzeczywistości.
No w ogóle wegańskie jedzenie jest strasznie nudne.
Ale no, straszna nuda.
Weganie jedzą tylko zieleninę, <laughs> troszeczkę tak. Ale w ogóle to ciężko jest się najeść i mało kreatywnych mamy tutaj opcji. Też w ogóle mało kolorów, bo myślę, że no, słabo ten granat tutaj.
No właśnie, i dodałyśmy tutaj posiekaną miętę i kolendrę. No i na koniec jeszcze granat, więc tak blisko wschodnio tutaj wyszło.
Na koniec granat i wyszło bombowo.
Nie wiem, czy znacie Karolinę z tej strony, ale Karolina jest królową sucharów.
Tak, u Ciebie będę tylko się ujawniać.
Dobra, więcej Karoliny już wkrótce, bo my zjadamy kolację i polejesz jeszcze ładnie tym sosem. Ojejku.
Nie wiem, jak czy tak zygzaczkiem?
No. Przepięknie, nie? No to wygląda prawie jak w meze.
Prawie jak z knajpy dokładnie, chciałam to powiedzieć.
Prawie jak z knajpy. Myślę, że nawet lepiej.
Chciałam powiedzieć, że to jest najlepsze danie, jakie jadłyśmy w tym tygodniu, skąd przyjechałam, czyli mamy czwartek od niedzieli, a jadłyśmy codziennie coś pysznego i każdy posiłek był pyszny. To jest numer 1. Zaraz po tym bowlu, którego przerobiłyśmy na ten orzechowy, pamiętasz? To też było tak, że mówiłyśmy, że jest super.
Tak, też było pycha.
Naprawdę musicie zrobić tego bakłażana, bo wygrałam tym bakłażanem.
Karolina jest genialna.
Natomiast wszystko jest przepyszne i mega, mega proste, nie wymaga żadnych skilli, także go for it.
Próbujcie. No ja już tak mi smakowało, że ja już wylizałam miskę. Karo jeszcze kończy.
Typowo.
Tak, no a ja jak zwykle, ja jeszcze jem mandarynki. Bo coraz bliżej święta, nie?
O! Będzie Michael Bublé, będą mandarynki.
Tak.